Wielokrotnie otrzymuję pytanie: pastorze, co to za książkę trzymasz w ręku? Zawsze uśmiecham się i mówię, ta książka zmieniła całkowicie moje życie. Tą książką jest Biblia, Pismo Święte, inaczej Słowo Boże. I zdaję sobie sprawę, że kiedy słuchasz tych słów, od razu wydaje ci się, o, Biblia, przecież to jest taka trudna książka. To tylko duchowni tę książkę rozumieją. Biblia kojarzy nam się z czymś takim bardzo odległym i bardzo religijnym. Chciałbym dzisiaj, żebyś zupełnie inaczej spojrzał na tę książkę. Biblia jest księgą ponadczasową. Biblia to nie tylko informacja, jak świat został stworzony. To nie tylko informacja o Panu Bogu, o narodzeniu Jezusa Chrystusa. To nie jest tylko informacja o jakichś wydarzeniach czy y, historycznych momentach. Biblia to przede wszystkim słowo, które Bóg chce dać do twojego serca. Przez Bo- Boże Słowo ja nie tylko poznaję Pana Boga, ale przez to Słowo ja również poznaję siebie. Pamiętam, jak byłem zaproszony do, do Lublina na konferencję, naukową konferencję poświęconą pracy z osobami uzależnionymi. Temat tej konferencji to psychologiczne, społeczne, biologiczne i duchowe aspekty uzależnień. I poproszono mnie, żebym mówił na temat duchowych aspektów uzależnień. Wiecie, nie wiedziałem za bardzo, o czym powinienem powiedzieć, jak rozpocząć ten temat. I dlatego więcej czasu przygotowywałem się, modląc do Pana Boga, prosząc o Jego błogosławieństwo, niż nad kartką papieru, którą miałbym zapisać. I kiedy już byłem w miejscu, gdzie była konferencja i kiedy poproszono mnie, abym miał ten swój wykład, wiecie, zacząłem opowiadać o swoim życiu. O tym, jak byłem młodym człowiekiem i stałem się osobą uzależnioną. Jak uzależnienie doprowadziło do spustoszenia duchowego, fizycznego, psychicznego. Jak uzależnienie doprowadziło do dramatu naszego małżeństwa. Sytuacja małżeństwa, sytuacja socjalna była bardzo dramatyczna. I o tym, jak pewnego dnia, pewnego dnia otrzymałem tę księgę, zacząłem czytać Ewangelię i zobaczyłem, że ten Jezus Chrystus opisany w Ewangeliach ma moc pomóc takiemu człowiekowi jak ja.
I pewnego dnia, kiedy byłem zupełnie sam, kiedy nagle otrzymałem taką głęboką potrzebę w sercu, aby modlić się, kiedy zacząłem to robić, Pan Jezus przyszedł do mnie. Przyszedł i mogłem zaprosić Go, aby wszedł do mojego życia, aby mnie oczyścił, aby uwolnił mnie, aby dał mi nowe życie. I Słowo Boże mówi, kiedy prosimy Pana Boga o coś, On jest pełen miłości i nam daje. Więc kiedy Go poprosiłem o to, Pan Jezus dał mi siebie, dał mi swoją obecność. Uwolnił mnie od nałogów, oczyścił swoją świętą krwią z grzechów i stałem się innym człowiekiem. Było to w listopadzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Ale to, kim dzisiaj jestem, nie zawdzięczam tylko temu, że kiedyś tam to duchowe przeżycie nastąpiło w moim życiu. Ja musiałem w moje życie wprowadzić wiele zmian. A więc musiałem wprowadzić pewien program, który doprowadził mnie do tego miejsca, w którym dzisiaj się znajduję. Tym programem stała się i do dzisiaj jest ta księga. Pismo Święte. Niczego więcej nie robię, jak to, co jest tu napisane i to działa. Bóg kocha bardzo człowieka. I dlatego dał mu swoje słowo, aby to słowo pomogło mu żyć zwycięskim i skutecznym życiem chrześcijańskim. Jeżeli chcesz, aby twoje duchowe życie nie tylko było życiem polegającym na pójściu w niedzielę do kościoła, wykonaniu jakiejś czynności religijnej, ale tak naprawdę wszystkie sprawy, które są w twoim życiu, musisz brać w swoje ręce, musisz sam wszystko czynić i dochodzisz do momentów, kiedy stwierdzasz, nie dam rady, to już koniec. To wtedy zachęcam cię, weź tę księgę, zacznij ją czytać, zacznij czynić to, co jest tu napisane, a zobaczysz zmiany nie tylko w swoim życiu, ale w życiu twoich bliskich, którzy może tak bardzo tej zmiany potrzebują. Dlatego niech ta księga nie będzie czymś takim bardzo odległym. Niech ona stanie się takim codziennym podręcznikiem. Fantastyczne rzeczy, które są tam zapisane. Fantastyczne rzeczy dotyczące Pana Boga, dotyczące ciebie, dotyczące całego stworzenia. Dowiesz się o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, która ciebie czeka. Bądź otwarty na Boże Słowo. Niech cię Bóg błogosławi.